Łaszczyk Main Event Fame siedemnaście, jest to potwierdzone, czy do mnie masz takie? Sprawdźmy sobie to. O, potwierdzone! Dobra, zajebiście. Witamy w piekle, największy freak w Polsce kontra zawodowy pięściarz z, z nieskazitelnym rekordem trzydzieści dwa do zera. Walka na zasadach M M A. No to jest mocne zestawienie, nie? Powiem wam tak. Nie wiem, jak to wygląda na dzień dzisiejszy, ale wiem, że jakiś czas temu Łaszczyk trenował w Panczerze, czyli w klubie, w którym ja się przygotowywałem do swoich walk. Ym... Więc no. Więc pewnie podzieli mój los. <laughs> O. O. A jaki jest limit wagowy? Gdzieś podali w ogóle informację na ten temat? siedemdziesiąt siedem, okej. siedem siedem. Ja, podobno ten Kamil Łaszczyk, jeżeli chodzi o pieściarstwo, jest totalnym kozakiem, stójkowo jest kotem w chuj. Podobno przy swojej wadze ma pięcie jak goście, którzy ważą po piętnaście kilogramów więcej, jest kompletnym mordercą, ale jednocześnie będzie po pierwsze lżejszy, a po drugie nigdy w M M A się nie bił. Więc ja uważam, że wbrew temu, co wielu osobom się wydaje, Łaszczyk wcale nie jest y, faworytem tego starcia na papierze. Bo no jestem przekonany, że Ferrari po prostu w niego wleci i będzie starał się go obalić. sto procent. Tam będzie zero wymian stójkowych, uważam. No.
Przy każdej